Tak strzela, trzyma palcami. Weź troszeczkę ściśnij, wszystkie trzy. Ściśnij, leciutko, dobrze. I staraj się nie do twarzy tu robić, tak? Tylko naciągnij z piersi, z klatki piersiowej, tak mocniej. Bardzo dobrze. I teraz serio.
No.
W którym tak napinasz z piersi, ta ręka przy wystrzale nie rusza się. Po prostu masz bardzo mocno, żeby wiesz, nie, wiem, że może być ciężko, ale żeby...
Musi być prosta, czy
Dłoń, nie, może być zgięta, ale dłoń nie może drgnąć przy wystrzale, nie?
Dobrze, brawo!
Byś pierś wyginała do przodu. No to dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, 10 stopni.
Aha, no,
No, dobrze. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Jezu, nie, nie ma. Bez problemu. Nie ma szans, żebyśmy trafiły w poprzeczkę.